Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Z wielką radością bardzo serdecznie witam Jego Ekscelencję księdza biskupa Edwarda w tym świętym miejscu naszej diecezji. Bardzo serdecznie witam wszystkich przedstawicieli Akcji Katolickiej, przedstawicieli samorządów u Matki Bożej Bolesnej w Skrzatuszu na pierwszej pielgrzymce Akcji Katolickiej, ale mam nadzieję, że nie ostatniej. To sanktuarium od września ubiegłego roku żyje. Żyje wówczas, kiedy są tutaj pielgrzymi i co tydzień poszczególne grupy się zmieniają. I żywy różaniec, i poszczególne dekanaty naszej diecezji. Za tydzień dzieci, pierwszy diecezjalny dzień dziecka. Wczoraj młodzież bierzmowana w jednej z parafii naszej diecezji. Dlatego ogromna radość, że przychodzimy tutaj do naszej Matki, zginamy nasze kolana i to miejsce omadlamy. Życzę wszystkim przede wszystkim otwartości serca, by w tym szczególnym dniu, w uroczystość zesłania Ducha Świętego, Maryja wyprosiła u swojego Syna dary, te siedmiorakie dary dla każdego z nas, abyśmy szli w świat i mężnie głosili, że Jezus Chrystus jest naszym Panem, że Jezus Chrystus jest naszym Zbawicielem. Życzę wszystkim bardzo owocnego pielgrzymowania i ubogacania się darami Ducha Świętego w tym miejscu. Szczęść Boże.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój z wami. Dziękujemy księdzu kustoszowi za słowa przywitania. Siostry i bracia, ta pielgrzymka ma swój wymiar. Akcja Katolicka, wspólnota Civitas Christiana w miejscu tej diecezji, które odzyskuje systematycznie poprzez to, co wspomniał ksiądz kustosz, poprzez obecność ludzi. Odzyskuje to miejsce, które w każdej diecezji ma sanktuarium. Takie miejsce, w którym Bóg jest dotykalny, gdzie najczęściej, bo takie są sanktuaria w Polsce i nie tylko w Polsce, Maryja nas prowadzi w głąb tajemnicy Jezusa. Dzisiaj ta pielgrzymka jest w dniu szczególnym, w dniu zesłania Ducha Świętego. Być może to jest jakieś prorocze znamię, co mamy zrobić i co trzeba zrobić. Może być tylko i wyłącznie odczytane w Bogu przez Ducha Świętego. Wszystko inne jest ludzkim pomysłem. Odczytać w Bogu nasze drogi, współczesne drogi, dla Kościoła, ale również dla tych wspólnot w życiu społecznym. To jest nasze zadanie. Przeżyjmy tak tę Eucharystię i późniejsze spotkanie. Sercem otwartym i umysłem gotowym na przyjęcie tego wszystkiego, co Duch Święty nam powie. Byśmy byli otwarci na Boże Słowo, godnie przeżyli misterium Eucharystii, stańmy przed Bogiem, uznając naszą grzeszność. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniechaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję Zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Boże, Ty przez misterium dnia dzisiejszego uświęcasz swój Kościół, ogarniający wszystkie ludy i narody. Ześlij dary Ducha Świętego na całą ziemię i dokonaj w sercach wiernych cudów, które zdziałałeś w początkach głoszenia Ewangelii. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Kiedy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle spadł z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały im się też języki, jakby z ognia, które się rozdzieliły i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Przebywali wtedy w Jerozolimie pobożni Żydzi ze wszystkich narodów pod słońcem. Kiedy więc powstał ów szum, zbiegli się tłumnie i zdumieli, bo każdy słyszał, jak przemawiali w jego własnym języku. Pełni zdumienia i podziwu mówili: czyż ci wszyscy, którzy przemawiają, nie są Galilejczykami? Jakżeż więc każdy z nas słyszy swój własny język ojczysty? Partowie i Medowie, i Elamici, i mieszkańcy Mezopotamii, Judei oraz Kapadocji, Pontu i Azji, Frygii oraz Pamfilii, Egiptu i tych części Libii, które leżą blisko Cyreny, i przybysze z Rzymu, Żydzi oraz prozelici, Kreteńczycy i Arabowie. Słyszymy ich głoszących w naszych językach wielkie dzieła Boże. Oto Słowo Boże.
Niech stąpi lud Twój i odnowi ziemię. Błogosław duszo moja Pana, o Boże mój Panie, Ty jesteś wart Wielki, jak liczne są dzieła Twoje, Panie, ziemia jest pełna Twych stworzeń. Ty odbierasz oddech marnieją i w proch się obracają. Stwarzasz je napełniając swym duchem i odnawiasz oblicze ziemi. Niech chwała Pana trwa na wieki, niech Pan się raduje z dzieł swoich. Niech znowu będzie pieśń moja, będę radował się w Panu.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, nikt nie może powiedzieć bez pomocy Ducha Świętego: Panem jest Jezus. Różne są dary łaski, lecz ten sam Duch. Różne też są rodzaje posługiwania, ale jeden Pan. Różne są wreszcie działania, lecz ten sam Bóg, sprawca wszystkiego we wszystkich. Wszystkim zaś objawia się Duch dla wspólnego dobra. Podobnie jak jedno jest ciało, choć składa się z wielu członków, a wszystkie członki ciała, mimo iż są liczne, stanowią jedno ciało, tak też jest i z Chrystusem. Wszyscyśmy bowiem z jednego ducha zostali ochrzczeni, aby stanowić jedno ciało, czy to Żydzi, czy Grecy, czy to niewolnicy, czy wolni. Wszyscyśmy też zostali napojeni jednym duchem. Oto Słowo Boże.
Przychodź, Duchu Święty, ześlij z nieba święty, światła Twego Przyjdź, Ojcze Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych.
W imię Twoim sercu miłośniku miłosierniku Ojca i Syna
Zapal w nich ogień Twojej miłości.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: Pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Oto słowo Pańskie.
Siostry i bracia, kochani, stajemy dzisiaj wobec tajemnicy Kościoła. Tajemnicy Kościoła, który rodzi się, przeżywa swój moment narodzenia. Zawsze to jest ważny moment. Tak jak o narodzeniu ludzkim mówimy, kiedy chcemy spojrzeć na nie z perspektywy tego, co objawia Bóg, nie tylko biologicznego faktu i analizy, jak rodzi się człowiek. Bo człowiek to nie jest problem tylko biologii. Tak warto by w tym pierwszym momencie zobaczyć narodzący się Kościół. To rodzenie rozpoczyna się na krzyżu. Na krzyżu, pod którym stoi Maryja z jednym uczniem. Reszta nie wytrzymała. Musi to być moment trudny. Skoro ci, których przywołał do siebie Jezus, nie wytrzymują trudu. Nie wytrzymują tego, co wziął na siebie Chrystus, nie oni. Cały grzech świata i beznadzieję śmierci.
Dzisiaj ten Kościół przeżywa moment, w którym znowu nie sam przeżywa tę tajemnicę i nie sam w swej genialności apostolskiej wymyślił ten scenariusz. To Duch Święty wyrzuca ich z ukrycia. Każe im opuścić w ich odczuciu bezpieczny wieczernik. Wyrzuca ich na ulicę między ludzi. Nie pozwala im być we własnym kręgu. Muszą pójść. Jeżeli chcemy tę tajemnicę zobaczyć głębiej i zobaczyć z takiej perspektywy, która jest nauką dla nas dzisiaj, teraz, to trzeba by jeszcze może jeden krok uczynić, który dla Kościoła tamtych czasów był wręcz niewyobrażalny. Po tym doświadczeniu, które przed chwilą jeszcze raz zostało nam podarowane w pierwszym czytaniu. Po tym doświadczeniu ten z apostołów, którego Pan wyznaczył na pierwszego, a który, trzeba powiedzieć, po ludzku zawiódł, był tym, który nie tylko, że nie był obecny z Jezusem w czasie Jego męki, ale wystarczyła jedna służąca, żeby Piotr powiedział: nie znam go. Jedno pytanie, w którym trzeba by było być dorosłym, odpowiedzialnym, dojrzałym, odważnym, mocnym. I Piotr taki nie był. Ten sam Piotr najpierw staje przed ogromną rzeszą ludzi, mówiąc: wy zabiliście Jezusa. Ale Pan go wskrzesił i jest dla nas nadzieja. I ten sam Piotr jest przez Ducha Świętego prowadzony do kroku, który po ludzku, w mentalności ludzkiej, w tradycji tamtego świata, w kulturze był nie do wymyślenia. Piotr przekracza granice świata Starego Testamentu, Żydów i pogan. Pierwsi chrześcijanie poczuli się zupełnie dobrze we wspólnocie Izraela. I to nie apostołowie wymyślili przekroczenie tej granicy. To Duch Święty. Każe Piotrowi iść i ta scena z pierwszym domem pogańskim Korneliusza jest bardzo wymowna. Dlaczego o tym wspominam?
Ponieważ jesteście tutaj jako ludzie wspólnot, w jednym kościele. I jak usłyszeliśmy dzisiaj w drugim czytaniu, ta różnorodność jest zamierzona. Ojciec Święty Franciszek powiedział, że nikt tak nie namieszał i nie miesza w Kościele jak Duch Święty. To On sprawia różnorodność. Ale jeżeli ona jest kościelna, to w tej wielobarwności i różnorodności wiernej poszczególnych grup tej jednej, jedynej Ewangelii jest Kościół. Nie przez podział, ale przez jedność wiernych, przez różnorodność w jedności. Tak wygląda żywy Kościół. Ten, którego Duch Święty będzie nieustannie prowadził. Cała historia takiej wierności jest nam podarowana. To, co Bóg myśli, jak sądzi i jak reaguje, odkryte jest w Chrystusie. Jezus nam zaś obiecał, że to zrozumienie i pełnię, a widać to na tamtym pierwszym Kościele, przyjdzie przez Ducha Świętego. On sprawi, że będziemy rozumieli znaki, będziemy potrafili je czytać i będziemy potrafili odpowiadać na nie. Nie ktoś inny. To nie jest do wymyślenia przez człowieka. Tak się zaczęła historia Jezusa od początku Jego narodzin, Jego misji, Jego osoby jest Duch Święty. Ale jesteśmy w sanktuarium Maryi. To Jezusowe przyjście, które sprawia Duch Święty. W to przyjście wpisany już jest człowiek. Maryja. Jej fiat, jej zgoda, jej uległość. Zgoda na to, że przekaże ster swojego życia Bogu, jest dla nas wszystkich miernikiem naszej wiary. Mojej i waszej, naszej. Od tamtego momentu To tak Maryi i ogarnięcie Duchem Świętym jest miarą każdej wiary. Miarą wiary każdego człowieka. Miarą każda i każdy z nas może dzisiaj powiedzieć mojej wiary. I innego wzorca nie ma. Musi i Akcja Katolicka, i Civitas Christiana w tej rzeczywistości, w której jesteśmy, nie tylko raz znaleźć swoje miejsce, ale jeżeli to mają być wspólnoty życia społecznego, to trzeba dobrze słuchać Ducha Świętego, jak poprowadzi. Czas, w którym rodziło się i Akcja Katolicka, czy Civitas Christiana, nawet te niewielkie lata po przełomie i dzisiaj są już do siebie jednak niepodobne. I trzeba wiedzieć, jak ta jedna Ewangelia dzisiaj ma być realizowana i jak odnajdywać swoje miejsce w Kościele. Nie chcę powiedzieć odnaleźć, bo to nie jest jednorazowe. Odnajdywać. Jedno jest pewne.